Cześć, jeśli się jeszcze nie znamy, to ja jestem Michał, a dzisiaj startuję z moją pierwszą serią na kanale, w której będę opowiadał o minimum 4 rzeczach, które przykuły moją uwagę w przeciągu ostatniego miesiąca, a którymi chciałbym się z Wami podzielić. I tak też dzisiaj stwierdziłem, że podzielę się z Wami książką Wojna Makowa Rebeki Kuang, odcinkiem podcastu doktora Hubermana, filmem na YouTube Aliego Abdala, a także serialem na Disney Plusie Zbrodnie po sąsiedzku. Zapraszam na pierwszych ulubieńców miesiąca. Na pierwszy ogień, i to nieprzypadkowo, bo książka z ogniem ma sporo wspólnego, leci Wojna Makowa Rebeki Kuang. I niczego, przysięgam Wam, niczego nigdy nie czytałem się tak dobrze jak tego. Ja budziłem się dla tej książki. To była pierwsza rzecz. Przeczytanie chociaż strony to była pierwsza rzecz, którą ja robiłem każdego ranka przez tydzień. Gdybym mógł, przeczytałbym tą książkę w 2 dni, ale trzeba czasem spać i miałem też inne obowiązki. Ale mimo, że książkę czyta się dobrze, to nie jest to przyjemna książka. Porusza bardzo ciężkie tematy w bardzo plastyczny sposób opisując okrucieństwo wojny. Książka należy do gatunku fantasy, a świat niej przedstawiony, mimo że jest stworzony przez autorkę, to większości z nas będzie pewnie przypominał takie średniowieczne Chiny, a przynajmniej ja sobie je tak wyobrażałem, jak zostało to opisane w tej książce. Główną bohaterką tej książki jest 15-letnia Rin. I ta dziewczyna w swoim świecie nie znaczy nic. I tak też Rin znajduje się pod ścianą. I staje przed wyborem. Albo wyjdzie za mąż za okropnego, obleśnego urzędnika, który będzie traktował ją tylko jako maszynkę do rodzenia dzieci i służącą, albo zrobi wszystko, żeby przez 2 lata nauczyć się do egzaminu, który najprawdopodobniej da jej wolność i pozwoli uczyć się w najlepszej szkole wojskowej w kraju. Wojna jest tu na pierwszym planie. Na wojnie nie ma wygranych i ta książka dobitnie to pokazuje. W bardzo plastyczny i drastyczny sposób ukazywane są titańskie sceny, które mają miejsce podczas wojny. A co gorsza, jak dowiedziałem się czytając różne recenzje tej książki, część tych rzeczy oparta jest na prawdziwych zdarzeniach. Chęć przynależności to temat, który wybija się zaraz obok wojny. Rin wyrusza tak naprawdę nie tylko w podróż, by pokonać własne słabości, ale przede wszystkim, żeby dowiedzieć się, kim jest. Ta historia Rin pokazuje, jak każdy z nas chce się czuć częścią czegoś większego, częścią jakiejś społeczności i czasami jak bardzo nie doceniamy tego, że wiemy, skąd pochodzimy. Dodatkowo, co bardzo podoba mi się w każdej książce, to temat takiej odnajdywania wewnętrznej siły, walczenia z własnymi słabościami i przezwyciężania kolejnych barier tak naprawdę nie do przezwyciężenia. Uwielbiam postacie, które przechodzą góry nie do przejścia. To jest cudowne i zawsze daje mi taki napęd do tego, żeby robić wielkie rzeczy. Kolejnymi tematami, które co prawda nie wybijają się na ten pierwszy plan, ale są bardzo ważne, To na przykład nierówność społeczna, która tak naprawdę jest utrwalana przez te wyższe warstwy społeczne i nikomu nie zależy, żeby biedni ludzie nagle się bogacili. Brutalny wyzysk jest tam na porządku dziennym, nikt specjalnie nie zdaje się tym przejmować, a wszystkim bogaczom jest to zdecydowanie na rękę. Oprócz ważnych tematów, jakie porusza ta książka, ważnych i trudnych tematów, podobało mi się w niej to, że każdy wątek był niesamowicie wciągający i ciekawy. To sprawiało, że naprawdę dało się wciągnąć jednym tchem, z tego powodu, że każdy kolejny wątek, który się zamykał, otwierał kolejny, jeszcze ciekawszy, albo i dwa kolejne, albo i trzy. Te liczne wątki, które zostały otwarte, te najważniejsze, jednak ma się takie poczucie, że zostały zamknięte i jest to bardzo satysfakcjonujące. Co do głównej bohaterki, to podobało mi się w niej konsekwencja tej postaci. Oczywiście oprócz tego, że była po prostu super inspirującą osobowością, która napędza do działania i do pracy nad sobą. Nie wszystkie decyzje, które podejmowała główna bohaterka, mi się podobały. Zdecydowanie. Większość nawet sprawiała, że się strasznie denerwowałem, a szczególnie przy końcówce to najchętniej po prostu napisałbym zakończenie na nowo, bo ja nie podjąłbym takich decyzji jak główna bohaterka. Natomiast one były bardzo konsekwentne i charakter Rin zdecydowanie był wyczuwalny w każdej decyzji, każdej kolejnej decyzji, którą ona podejmowała. A teraz pora, żebyśmy odwiedzili laboratorium doktora Hubermana, bo drugim bohaterem tego materiału jest odcinek jego podcastu. A mowa tutaj o Master Your Sleep and Be More Alert When Awake. Jeśli znacie doktora Hubermana, to fantastycznie, a jeśli nie, to szybko wam go przedstawię. To jest doktor neurobiologii i profesor Uniwersytetu Stanforda. I ten gość jest niesamowity. Uwielbiam go. Kocham go. Gdyby moi wykładowcy na uczelni byli tacy jak on, to nawet jakby wykłady były na piątą, to ja bym wstawał na tą piątą i bym szedł posłuchać moich wykładowców. Doktor Huberman ma niesamowitą umiejętność przedstawienia bardzo skomplikowanych rzeczy w naprawdę prosty i przystępny sposób. Pewnie ten podcast na moim kanale będzie przewijał się często i pewnie często będzie bohaterem tej serii, ale dzisiaj zachęcę Was, żebyście cofnęli się prawie do samego początku i odsłuchali jednego z jego pierwszych odcinków podcastu. A już szczególnie powinniście to zrobić na początku roku szkolnego i przed początkiem roku akademickiego. A ten podcast przypomniał mi o tym, jak wielka siła drzemie w dobrym śnie. Nie tylko w bardzo plastyczny sposób tłumaczy wszystkie biologiczne i neurobiologiczne procesy, które zachodzą w naszym organizmie, które możemy kontrolować i które powinniśmy zadbać, żeby dobrze się wysypiać, ale co ważniejsze było dla mnie w tym podcaście, mówi, jak być bardziej pobudzonym zaraz po wstaniu i mieć więcej energii w ciągu dnia. Głównym podstawowym przekazem, który chyba zajmuje większą część tego podcastu, było Wychodzenie na spacery albo po prostu ekspozycja słoneczna od samego rana, to jak ważne jest to dla naszego organizmu, to jak zaraz po wstaniu najlepiej wyjść na dwór, a jak jest ciemno, to może skorzystać z tych lampek imitujących światło słoneczne albo niebieskiego światła nawet płynącego z telefonu i naświetlić nasze oczy, bo tylko w nich są receptory, które odbierają światło, po to, by nastawić nasz wewnętrzny zegar i po to właśnie, by nasz organizm wiedział, że teraz pora wstawać, pora się obudzić i mieć dużo energii i dużo siły na nadchodzący dzień. Kolejną super ciekawą informacją, której dowiedziałem się z tego konkretnego odcinka, do którego wysłuchania naprawdę gorąco Was zachęcam, jest fakt, że położenie światła ma znaczenie i tak jak na przykład rano powinniśmy starać się, żeby światło padało raczej z góry, tak wieczorem powinniśmy jednak wyłączyć te górne światła i jeśli już musimy zapalić jakiekolwiek światło, to powinniśmy jednak zapalić światło poniżej naszej linii wzroku. Naprawdę wystarczy wdrożyć w swoje funkcjonowanie jedynie parę usprawnień. Nie trzeba wszystkich, jedynie parę z tego jednego odcinka podcastu doktora Hubermana i okazuje się, że świat wydaje się jakoś piękniejszy i nagle można się wysypiać i czuć się pobudzonym i pełny energii przez cały dzień. Jak widzicie, uwielbiam doktora Hubermana, ale kolejnym twórcą, którego uwielbiam, jest Ali Abdaal, który już nieraz pojawił się w moich materiałach. I jak aktualnie staram się jednak nie oglądać productivity contentu, a czemu to możecie zobaczyć w tym filmie, tak uważam, że ten film akurat warto zobaczyć. Kiedy już jestem pewien, że na temat prowadzenia kalendarza chyba obejrzałem każdy możliwy film w internecie, tak przychodzi Ali Abdaal cały na biało i pokazuje mi, że nie wiem nic. Tak poważnie to w odcinku How I Manage My Time nie wywracam wcale do góry nogami całej teorii na temat prowadzenia kalendarza, ale pokazuję bardzo fajny trik, który myślę, że każdy z łatwością mógłby zastosować, czyli zastosowanie arkuszu w Excelu, który spokojnie można na przykład włożyć do Notion, co ja pewnie zrobię, żeby mieć widok na cały rok. I wydaje się to śmiesznie proste i może na to wpaść każdy. Natomiast kiedy o tym usłyszałem, pomyślałem sobie, wow, no to jest naprawdę fajny pomysł, żeby spojrzeć w ten sposób na cały rok, bo czasami planujemy dużo rzeczy mocno do przodu, a większość elektronicznych kalendarzy czy tych fizycznych daje nam tylko spojrzenie na tydzień bądź miesiąc. Film podzielony jest na trzy części. W tej pierwszej pokazana jest ta metoda rzutowania kalendarza na cały rok, natomiast w drugiej omawiana jest metoda planowania takiego wymarzonego tygodnia, co też jest super sprawą, bo zawsze się do tego zabierałem, a to w fajny, ciekawy sposób pokazuje, jak to można łatwo i przyjemnie zrobić. Szczególnie jeśli macie więcej wolnego czasu, a zazwyczaj na studiach zdarza się tak, że tego czasu mimo wszystko jest więcej i zajęcia nie są aż tak wiążące, albo jest ich po prostu mniej, to w ten sposób możecie sobie ułożyć każdy dzień pod, powiedzmy, taki wcześniej przyjęty szablon. Trzeci rozdział tego filmu już nie wydaje się być taki interesujący. Tutaj Ali mówi o jakimś wyznaczaniu sobie celów, czy tam trzech głównych celach w ciągu dnia i dzieli je na cele chyba dla rodziny, czy taki osobisty i coś jeszcze. W każdym razie To już nie wydało mi się na tyle interesujące, myślę, że to nie jest na tyle innowacyjne, jak te dwa poprzednie rozdziały. Przedstawione metody za bardzo uniwersalne i nieważne, czy prowadzicie fizyczny kalendarz, czy na przykład Google Kalendar, tak jak ja, to możecie to spokojnie zastosować u siebie. Ja z pewnością spróbuję użyć tych dwóch pierwszych metod, albo całej tej metody, którą przedstawił Ali Abdaal, do zaplanowania sobie czasu w nadchodzącym roku akademickim. Tak jak zacząłem od ciężkiej książki, dosłownie i w przenośni, tak dzisiejszy odcinek zakończę już czymś zdecydowanie lżejszym, bo chciałbym się z Wami podzielić serialem Zbrodnie po sąsiedzku, bo o nich tutaj mowa. Możecie obejrzeć na Disney Plusie i aktualnie ma już 3 sezony. Generalnie nie słyszałem za dużo o tym serialu, dlatego stwierdziłem, że może warto się nim podzielić. Może fajnie, żeby szersza publiczność się o nim dowiedziała. No albo ja po prostu żyję w jaskini i część informacji do mnie nie dotarła. Cały serial jest taką komedią kryminalną, ale tak naprawdę ten kryminał i ta zbrodnia jest tylko tłem dla niesamowicie barwnych i ciekawych postaci, a każda z nich ma swoją własną historię, którą po prostu się chce zgłębiać. Uwielbiam humor w tym serialu, jest strasznie cringe'owy, ale jest to taki przyjemny rodzaj cringe'u, którego chcesz doświadczać i chcesz go tylko więcej i więcej. Cały serial opowiada o trójce nieznajomych desperatów, którzy postanawiają założyć True Crime Podcast. Robią to dlatego, że w hotelu, w którym mieszkają, ginie jeden lokator, który w tajemniczy sposób powiązany jest po trochu z każdym z bohaterów. Pierwszy sezon był świetny, a drugi robi wszystko to, co pierwszy, tylko że lepiej. Aktualnie jestem na drugim odcinku trzeciego sezonu i na razie nie potrafię stwierdzić, czy też robi to, co drugi, tylko jeszcze lepiej. Jednak dla samego humoru i głównych bohaterów naprawdę warto przysiąść i obejrzeć ten serial. Coś cudownego. Tak więc z sierpnia to już wszystko, czym chciałem się z wami podzielić. Jeśli stwierdzicie, że coś was zainteresowało i po to sięgniecie, to proszę podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzu, bo jestem ich bardzo ciekawy. Ten film Ci się spodobał, to zajrzyj na mój kanał, a ja lecę czytać, słuchać, poznawać nowe rzeczy, by móc zrobić drugi odcinek tej nowej serii i polecić Wam coś pod koniec września. Dziękuję Ci ślicznie za poświęcony mi czas i do zobaczenia niebawem.